Czy wyjątkowe produkty z Rossmanna serio są takie wyjątkowe? Pod ostatnim filmem wrzuciliście mi kolejne wyzwanie, więc dzisiaj komponujemy całą pielęgnację wyjątkowymi produktami. Czy efekt będzie równie wyjątkowy? I don't know. Sprawdźmy to. Lecimy. <laughs> Więc plan jest taki, że komponujemy taką zwykłą pielęgnację, a zobaczymy w sumie, co jest. Może zrobimy jakąś pielęgnację O M O. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego rypacza typowo, tylko jakiś łagodny szampon, ewentualnie średni, to wtedy nam się uda. Ale no nie wiem, trzeba po prostu popatrzeć, co tutaj jest. Trochę się boję, ale chyba będzie lepiej niż ostatnio. Wyjątkowy produkt. Z tego, co widzę, to jeden tylko produkt jest wyjątkowy produkt z tym oznaczeniem, więc po prostu zajrzymy sobie w aplikację i zobaczymy, gdzie są te wyjątkowe produkty, bo najwidoczniej po prostu nie są oznaczone, więc pielęgnacja, szampony, dziesięć produktów. <gasps> Jest mój ulubiony szampon, dobra, jest dobrze, tylko ciekawe, czy jest. Nie ma. Nie, jest, nie, nie ma. Dobra, widzę tutaj szampon Neboa i sobie podejdziemy zobaczyć, czy jest. Podoba mi się, ładny ma kolor. O, jest, dobra, akurat tu stoimy. Mamy szampon Neboa i jeszcze na promce, no ja was proszę. Dobra, zobaczymy, jaki to ma w ogóle skład. No dobra, z tego tutaj widzę, to jest taka średnia moc plus, więc weźmiemy sobie go, bo jestem w sumie ciekawa. Dobrze, więc mamy szampon i jak mamy szampon takiej średniej mocy, to zrobimy sobie tą metodę O M O. Mam nadzieję, że będzie tyle odżywek fajnych, więc wchodzimy teraz w odżywki. Może jedną wezmę odżywkę, drugą maskę. Zobaczymy, ile mam do wyboru. Osiem, jeszcze mniej. Dobra, jest dobrze. O, to jest odżywka, którą i tak już chciałam przetestować, więc chodźmy. Bardzo z tej, z tej marki lubię mango i to na pewno wiecie, więc teraz weźmiemy sobie tą. I dajcie znać w komentarzu, czy wy też zawsze bierzecie drugi produkt, bo ja mam bzika na tym punkcie. Więc tak, mamy odżywkę. Zobaczmy, jaki to w ogóle ma pech. Ta odżywka ma cały pech, więc bierzemy sobie ją. To będzie na pierwsze O. I tutaj w aplikacji widzę, że mamy odżywkę emolientową ze Stars, więc weźmiemy sobie ją jako domknięcie całej pielęgnacji i będziemy mieć O M O. Dobra, bierzemy znowu drugą, nie pierwszą. Teraz czas na serum. Jestem ciekawa, co tutaj będzie. Serum i olejki. Wyjątkowy produkt. Gdzie jesteś? Gdzie się ukrywasz przede mną? Olejek do włosów. To sprawdźmy sobie ten produkt, bo możliwe, że to jest serum. Czasami producenci tak nazywają olejek, serum. To jest takie różne. Dobra, to będzie to najprawdopodobniej. Znowu wegan, odpowiada mi to. Dimenticone. No tak jak mówiłam. Dobra, bierzemy to. Dobra, no to mamy szampon, mamy dwie odżywki, mamy serum i zobaczymy, czy są jakieś kuracje i wcierki. Wyjątkowo dobre. Weźmiemy sobie wcierkę Neboa, bo są tylko dwa produkty do wyboru. Znowu mi się udało, znowu jest na promce. Dobra, więc bierzemy. Cała Neboa jest na promce, więc mi to odpowiada. <laughs> Trochę się odkuję z poprzedniego filmiku. Peeling. Dobra, wejdźmy w peelingi. Mam trochę złe przeżycia z peelingami, ale mam nadzieję, że jak wyjątkowy produkt, to serio będzie wyjątkowy peeling. Dobra, peeling SoFlo, faktycznie dobry. Peeling Only Bio też jest spoko. Neboa I, i ten drugi peeling z Only Bio to jest typowy z takimi granulkami, więc tego no nie wezmę. Dobra, bierzemy mojego ulubieńca. Ale już właściwie mi się skończył, więc przyda mi się. A faktycznie tu jest oznaczenie wyjątkowe. Dobra, wiem, weźmiemy sobie jeszcze olej. Bo ja ten olej już dawno temu chciałam przetestować, a jest opisany jako wyjątkowy produkt, więc to będzie typowo full pielęgnacja. Jeszcze nie wiem, jak ją skomponujemy. Mamy peeling, e, olej. No to tak, najpierw nałożymy olej, później peeling. Dobra, ogarniemy to w domu. Dobra, zobaczymy akcesorium. Jeden produkt. O, masażer. No to dobrze. No to weźmiemy. Do wcierki, nie? Przyda się.
O, są nasze scrunchie. To są najlepsze scrunchie, jak tylko macie w Rossmannie, kupcie sobie je. Mamy właśnie na ręce. Ostatnio dokupiłam pas dziesięć w Hebe. Właśnie są też w Hebe, więc sorry, ale muszę wziąć. No, wezmę na osobny rachunek, ale biorę. Gdzie jest masażer? Jest, dobra. Dobra, wezmę to pierwsze. Chyba nikt nie masował skóry głowy tym, nie? No to bierzemy i to będzie ostatnia rzecz. Ej, ale mamy kolorową w ogóle tą pielęgnację. Tu niebieski, tu fiolecik, to to. No, będzie dobra pielęgnacja, mówię wam. Idziemy do kasy. Dawaj. To serum jest mega drogie. Mam nadzieję, że będzie dobre. Dobrze. No to to wszystko mam kupione. Idziemy sprawdzać te wyjątkowe produkty, czy serio są takie fajne, czy to jakiś kit. No hello, cześć wam! Jesteśmy, mamy siatę z zakupami i zaczynamy sobie tą pielęgnację, bo będzie ona długa, zawiła i skomplikowana, więc dobra, wyciągamy wszystkie produkty. Łącznie wyszło niecałe dwie stówy. Sporo. Ale zobaczymy, czy faktycznie to są wyjątkowe produkty, czy to jakiś pic na wodę. Bo jest tego dużo i stwierdziłam, że przy tak rozbudowanej pielęgna- pielęgnacji, gdzie mamy tutaj peeling, gdzie mamy olej i tak dalej, nie da się niestety zrobić metodę O M O, więc zrobimy M O O. To jest bardzo podobne, ale no mimo wszystko trochę inaczej, więc dobra. Więc tak, zaczniemy sobie oczywiście od rozplątania. W ogóle mam wam do polecenia klamrę w Superfarmie. Dorwałam taką klamrę i byłam sceptycznie do niej nastawiona, a okazuje się, że jest naprawdę fajna. Zaczniemy sobie od oleju. Mango? No pachnie mango. <laughs> Ładnie pachnie, nie? No to jest taki kroplomierz jakby. Uuu, ale jak mocniej się naciśnie, to dużo wyleje się. Ale tak przyznam, że już dawno nie robiłam olejowania. Ładnie pachnie mango, więc automatycznie mi się podoba. To jest ogólnie mieszanka olei do włosów średnioporowatych. Oliwa z oliwek, o, to wam zawsze polecam. Z takich domowych. Olej ze słodkich migdałów i olej ryżowy. Olej rozprowadzany, teraz jeszcze sobie dokładnie wczeszemy. Poczekamy trzydzieści, nie, dwadzieścia minut. Co jakiś czas pytacie mnie właśnie, jak łączyć na przykład wcierkę z peelingiem i na przykład jeśli chcecie zrobić przy jednym myciu peeling i olejowanie, no to właśnie to jest jedna z tych bardziej takich pokomplikowanych pielęgnacji. Czyli najpierw nakładam olej na sucho, a później będziemy nakładać peeling. No dobra, minęło już nawet dwadzieścia... Czekaj. No, więc tak, minęło już dwadzieścia pięć minut, zabieramy się za peeling. Mój ulubiony, więc nie dziwię się. Znaczy jeden z ulubionych, żeby nie było. Coś tu chciał zrobić. Dobra, więc zaczynam nakładanie. Ja zawsze nakładam przedziałek po przedziałku dokładnie. Masowywuję delikatnie. To nie jest jeszcze taki o masaż, tylko taki wstępny. Ten aplikator jest bardzo wygodny, bo wystarczy trochę nacisnąć, przejechać. Sprawa załatwiona. A ty robisz przedziałek po przedziałku?
A, ja wyznaczam przedziałek w peelingach.
Mhm, dobra. No, moja skóra głowy już potrzebowała peelingu.
No ja też, <laughs> zdecydowanie.
Ja sobie jeszcze chwilkę porobię masaż skóry głowy i ten peeling zostawiamy na dziesięć piętnaście.
Ale zostawimy na dziesięć, zawsze tak zostawiałam, więc ile już tak wcieramy? Kiedy zaczęliśmy? Już pięć minut, nie? Jak tutaj nam leci czas. Okej, dziesięć minut już minęło, teraz zabieram się za pielęgnację i najpierw sobie użyję tego szamponu. On jest takiej średniej mocy plus. Później tą odżywkę, żółta, fituje mi ładnie z ubraniem. Potrzymam sobie ją minimum pięć minut i na sam koniec odżywka emolientowa, więc zrobimy sobie takie typowe mycie M O O. Dobra, idziemy na odwalne. Dobra, i najpierw sobie rozczeszę włosy z głową w dół. Nie jest łatwo, ale mam olej na włosach, więc no mam o tyle lepiej. Dobra, biorę teraz sobie szampon. Ła- bardzo ładny kolor, ale te butelki źle mi się kojarzą i widać, że nic się nie zmieniło. I bardzo trudno się naciska, tak jak szampon ma jeszcze wodną konsystencję, nie jest tak źle, ale miałam odżywkę, która była tam gęsta. Naprawdę ciężko się cokolwiek robiło. Ej, mega dobrze się pieni. Nie miałam jeszcze tego szamponu. Zmywam. No jestem zaskoczona, że tak dobrze się pieni. I zmywamy. Ale mam oczyszczoną skórę głowy. Czuję, jak skrzypi. Dobra, odsączam nadmiar wody. Sięgam teraz po odżywkę dla włosów kręconych, ale to tylko wiecie, taka nazwa. Ej, jest żółta! Jest żółta, ale czad! To czemu mango nie jest pomarańczowa? <laughs> Ale mi pasuje. No ładnie pachnie. Nie tak jak mango, ale ładnie. Mi się kojarzy trochę z S P F-em ten kolor. Wezmę sobie teraz szczotkę, na której leży Tymek. Ej, przynieś mi to! To na głowę takie. No ale wyglądam chyba nieźle, nie? Jeszcze mi tylko kaczuszkę dać, pod prysznic sadzić. Tą odżywkę będę sobie trzymać minimum pięć minut. Myślę, że może się przeciągnąć nawet do dziesięciu lub piętnastu. Zobaczymy, jak Tymek zrobi pielęgnację. Więc tak, pięć minut to minimum. Dobra, teraz idzie Tymek. Tymek, widzę pielęgnacja w ciszy. <laughs> Inny content. Ja jestem całodobowa, a Tymek...
A ja A S M R. Gwiazda spadła. O, nowa formuła i miękka butelka. Pamiętam, że te butelki były turbo twarde, ale nadal są, ale przy szamponie to nie jest źle.
No ja też. Bo jest bardziej leista formuła, nie?
No, zwyczajnie pachnie ta odżywka. Nie wiem, jakiś dzisiaj jestem grymaśny.
Ty, Mateusz, ja zostawiłam ci porządek, a ty mi zostawiłeś wszystko osypiałe. Zobacz to. Całą wannę mamy.
To sobie opłucz. No nie powiem, kto zawsze myje wannę w tym mieszkaniu.
Bo... No ja. Ja nie. Zdejmuję worek ośmieszenia z głowy. Zmywam odżywkę. Trochę ją podtrzymałam. Myślę, że z dziesięć minut będzie. Zmyte, odciskuję nadmiar wody. Teraz bierzemy Stars from the Stars, odżywkę emolientową. I ja ogólnie nie będę jej trzymać długo. Jakbym teraz nałożyła taką odżywkę emolientową na, nie wiem, chociażby dziesięć minut, no mogłyby być stron stronki <laughs> zdecydowanie. Dobra, minęło kilka minut, więc zmywam. Dobra, alarm włączyłam mokre. Daj mi jakiś ręcznik. <laughs> Jest ciężko, leci mi na brwi.
W dotyku włosy nie są jakieś super, no już takie mam po prostu.
To dla was, widzowie.
<laughs> Miało być serce chyba, tak?
Nie, nie, to tak, to tak miało być.
<laughs> Co? One line!
<laughs> Tak, dobra, nakładamy odżywkę. Zapach taki fryzjerski. Zostawiam na chwilę.
One chwila later.
Dobra, minęło tyle czasu co u Julki, więc zmywam.
No dobra, zostało nam przetestowanie jeszcze trzech produktów. W sumie jedno to akcesorium, więc zdejmujemy. Teraz użyjemy sobie wcierki Neboa. Ja ogólnie kiedyś, z dwa lata temu, może nawet jeszcze dalej, miałam wcierkę Neboa. Tyle, że była ona w żółtym opakowaniu z białym atomizerem. <laughs> Pamiętam dobrze, bo nałożyłam sobie ją fajnie na skórę głowy, na suche włosy i to mi zaschło. Ale na tyle, że jak wzięłam szczotkę, wiecie, jakby odruchowo wzięłam i chciałam sobie po prostu przeczesać, żeby zrobić jakiś przedziałek, to szczotka mi się zatrzymała i się okazało, że po prostu ta wcierka tak mocno skleiła tej włosy przy nasadzie, że to był szok, więc tej trochę się obawiam, mam nadzieję, że nie będzie jak takie super glue, bo tam to właśnie takie było. Jest ogólnie na bazie wody. Teraz daję tobie, a ja sobie wezmę grabki i będę wcierać. Nie lubię grabek ogólnie. Nie wiem. Dla mnie to za dużo nie robi poza takim jeżdżeniem. Bo czekam na ciebie.
Ała.
Musisz w jedną stronę ogólnie robić.
Mi się wcina we włosy.
Dobra, helikopter. Dobra, to otwieramy to serum. Jest dosyć mocno zabezpieczone.
No, to już w ogóle było rozwalone wcześniej.
Ach, tu trzeba siłę. Jest chyba wodne. Dałam sobie półtorej pompki. Pachnie jak jakiś serniczek. <laughs> Nie, żebym zjadła. Ej, no ładnie.
Jak ty dałaś półtorej pompki?
Ej, bo dopiero to się wklikiwało też.
A, no ja dałem dwie.
Ładnie pachnie.
Mm, to ciasteczko, ta babeczka <laughs> z owocami i z tą śmietaną, <laughs> co się kiedyś jadło.
Ej, no ale to jest najpiękniej pachnący produkt chyba do włosów. Dobra, sprawa wygląda następująco. Idziemy suszyć włosy, ale ciągle jest tylko jedna suszarka, więc gramy marynarzyk do jednego, tak? Ten, kto wygra, to idzie suszyć pierwszy.
Do trzech, będziesz miała więcej szans.
Dobra. Marynarzyk. Żyk. Raz. Marynarzyk. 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 Aaaa, ten!
A, dobra.
Ej, na ten jeden raz serio wygrałam, więc idę suszyć. Pa! No dobrze, wracamy do was z efektami końcowymi. Jak oceniasz, Tymoteusz, swoje włosy?
U mnie wjechało jak złoto.
Tak?
No.
Aż tak dobrze?
No, ale jeszcze nie było tutaj takiej pielęgnacji, dzięki której miałem tak e, łatwo rozczesywalne włosy.
Ciekawe teraz, czyja to sprawka. Albo serum, albo odżywka emolientowa, to jest najbardziej prawdopodobne. Albo cała pielęgnacja przez to, że jest rozbudowana i ma cały pech.
No mi się wydaje, że też to olejowanie na początku mogło fajnie zrobić. Mimo tego suszenia i tak dalej, to...
No, faktycznie są najbardziej gładkie.
Nie masz takich spuszonych końcówek jak ostatnio przy, przy chyba ostatniej, albo przedostatniej pielęgnacji, tylko naprawdę na średnioporach mega.
Mm.
A włosy, pamiętajcie, że włosy od razu po wysuszeniu, czy to średnioporowate, czy wysokoporowate, zawsze będą spuszone, więc to, co tu widzicie, jest dosłownie minutę temu suszone, więc one i tak jeszcze są podpuszone i będą bardziej gładkie, jak tak wiecie, osio- osiądą, że tak powiem, to będą mega.
Mm.
A jak oceniasz skórę głowy?
No ja już miałem na skórze takie niedoskonałości i ogólnie peeling sobie z nimi poradził. Nie jest perfekcyjnie, ale, ale dał radę, więc peeling spoko.
Mhm.
Jeżeli chodzi o szampon, ciężko mi powiedzieć, ale wcierka nie, nie obciążyła, więc wcierka jest spoko.
Tak, no to. Ale też nie mam jakiejś super ulgi, jeśli chodzi o nawilżenie. Jest spoko, faktycznie nie przeciążyła, ma składniki nawilżające, ale nie tylko.
Mm.
Takie bardziej kondycjonujące, bo tam są też nawet proteiny. Ale nie czuję jakiejś mega ulgi, jeśli chodzi o nawilżenie skóry głowy. Dobra, to ja się teraz odwracam i ty oceniasz moje. Co uważasz?
Ciężko mi powiedzieć, czy, czy to jest najlepsza pielęgnacja, ale...
W mojej ocenie nie jest to najlepsza pielęgnacja, ale bardzo przyjemna, bo faktycznie moje włosy też łatwiej się rozczesywało.
Mm.
I teraz przejdziemy sobie do oceny pojedynczych produktów. Będziemy je oceniać, czy faktycznie są wyjątkowe i czy my jakbyśmy mogli, czy przyznalibyśmy właśnie ten, ten znaczek, czy jak to nazwać, tą nazwę, etykietę, medal o, wyjątkowego produktu.
Mm. Medal.
Tutaj mamy na sam początek olej. To jest olej do włosów średnioporowatych. Bardzo ładnie pachnie. Mi ogólnie ciężko ocenić działanie tego produktu, bo no to jest olej do średnioporów. Mi zazwyczaj oleje dla włosów średnioporowatych bardzo dobrze się sprawdzały, a tutaj było dużo więcej tych produktów. No i teraz pytanie, czy to jest naprawdę wyjątkowy produkt, że na przykład najlepszy w Rossmannie albo jeden z najlepszych.
Moim zdaniem jest spoko, ale oczywiście nie jest to czysty olej, tylko ma bardziej skomplikowany skład. Są tu perfumy, jest tu gliceryna, jest tu woda i tak dalej, więc nie jest to czysty olej, ale mi się sprawdził spoko.
Fajnie, że jest kroplomierz, w sensie no zawsze to coś, a nie na przykład czy pipeta, albo czy takie owylewane.
Spoko. Nie no, pipeta to w ogóle jest <laughs> porażka.
No, więc fajnie. Mało jest mieszanek olei w Rossmannie, olejów. Jest jeszcze z Only Bio, jest to. I nie wiem, czy są ogólnie jeszcze jakieś, później są już czyste oleje. Czy to jest wyjątkowy produkt? Nie wiem. <laughs> Jeszcze potestuję. Mam mieszane uczucia, Tomek mówi, że nie. Jest spoko. Kolejny produkt to peeling. Jest to jeden z moich ulubionych. Niedawno został przebity peelingiem Tołpa, ale nadal bardzo go lubię. Teraz właśnie mi się skończył, więc fajnie, że go dokupiłam. Ma fajny aplikator, moim zdaniem dobrze działa. Troszeczkę zaczerwieniła mi się skóra głowy, to znaczy przynajmniej, że działa i to nie jest to samo zaczerwienienie, co w przypadku tamtego serum oczyszczającego. To znaczy nie swędzi mnie skóra głowy, nie piecze, po prostu miałam delikatne zaczerwienienie tutaj, nawet nie na skórze głowy, tylko na twarzy, No i to już mi od razu zeszło, nic tutaj nie mam, więc... Czy to jest wyjątkowy produkt? Tak jak mówiłam wcześniej, uważam, że jest to chyba najlepszy peeling z Rossmanna, więc tak, jest wyjątkowym produktem.
Moim zdaniem też jest wyjątkowym produktem. Skład ma spoko, e, ale najważniejsza sprawa, e, oczyścił mi skórę głowy.
Atomizer jest wygodny
Miałem niedoskonałości na skórze i już tego nie ma, więc spoko.
i nie podrażnił.
Naprawdę tak, tak.
Ja miałam tylko zaczerwienienie delikatne, ale to bardzo szybko zeszło.
A ja mam mega wrażliwą skórę głowy, mi nie podrażnił, więc approve.
Approve. <laughs> Więc jest to wyjątkowy produkt. Lecimy teraz z szamponem. No i jeśli chodzi o skład, no to jest spoko, bo to jest takiej średniej mocy plus. Nie ma żadnego silikonu i tak dalej, alkoholu.
Ja się go ogólnie najbardziej obawiałem, bo ja pamiętam tą Neboę, którą mieliśmy tam ponad te dwa lata temu i te, te butelki.
Ja trochę też. Te opakowania. Ja pamiętam, albo przy pielęgnacji wołałam Tymka, albo brałam tak o kant i naciskałam dwoma rękoma, żeby sobie wycisnąć.
No, tak, tak, tak. No,
No to było po prostu okropne. Jeśli chodzi o działanie, mi się podoba, bardzo dobrze się pieni, to jest jeden z lepiej, z lepiej pieniących się szamponów, jakie miałam.
no zdecydowanie.
No po prostu zrobił to, co ma, czyli umył skórę głowy. Ale czy to jest wyjątkowy produkt? No nie wiem.
To jest za dużo powiedziane, moim zdaniem.
Chociaż z drugiej strony pomyśl sobie o dobrym szamponie, yy, o średniej mocy, który byłby w Rossmannie. No ciężko. Jeszcze będę go na pewno testować. Teraz przechodzimy do odżywki. Podoba mi się zapach <laughs> atomizer. Mam dokładnie tą samą yy, odżywkę P E H, tyle że mango. Uwielbiam ją. Jest to jedna z moich ulubionych odżywek P E H. Jaki pech ma ta? Jak się okazuje, ta odżywka ma cały pech i do tego silikony, więc bardzo możliwe, że przez te silikony też łatwiej nam się rozczesywało włosy i są bardziej takie wygładzone. Czy powiedziałbyś, że to jest wyjątkowy produkt?
No ja zdecydowanie bardziej wolę tą pomarańczową.
Ja wyjątkowy produkt przyznałabym właśnie tamtej. Dobra, czyli to nie jest wyjątkowy produkt. Odżywka emolientowa ze Stars from the Stars, czyli nasza <laughs> spadająca gwiazda dzisiaj jest w wannie. <laughs> Dobra, czy powiedziałbyś, że to jest wyjątkowy produkt? Ja nie. Uważam, że są lepsze odżywki emolientowe. Nawet moim zdaniem lepsza w działaniu jest albo miniaturka Isany. W ogóle czemu tu nie ma Isany nigdzie?
No, żeby nie było może.
A, że se dupę.
<laughs>
Więc ja uważam, że nie. Są fajniejsze odżywki emolientowe. Akurat to mam dobrze przetestowane i ze spokojem bym powiedziała, że pięć innych jest lepszych. Jest spoko, jest dobra. Ona, ja już mam któreś opakowanie tej odżywki, więc dobrze działa, jest emolientowa, wszystko jest git, ale nie jest wyjątkowa, jest taka po prostu. Jest to wyjątkowy produkt, czy nie?
Moim zdaniem nie.
No moim zdaniem też nie. Normalna odżywka emolientowa. Kolejny produkt, czyli wcierka Neboa. I to w ogóle nie jest to samo, co ja testowałam. Na całe szczęście, bo miałabym po prostu gniazdo na skórze głowy. Jest to lekka wcierka, nawilżająca, ale nie tylko taka, wiecie, kondycjonująca i tak dalej. Nie przeciąża, ma fajny atomizer, Dużą pojemność. Moim zdaniem jest spoko, ale muszę potestować trochę dłużej.
Skład jest dosyć ciekawy, ale czy to jest wyjątkowy produkt? Jest, jest dobra ta wcierka. Ani nie przeciążyła włosów przy nasadzie, ani nie śmierdzi jakoś źle, bo wcierki potrafią czasami śmierdzieć nieźle, nie?
Nie. <laughs> Banfi!
No.
<laughs> Chrzan i musztarda.
Jezu.
Musielibyśmy zużyć.
Przeciw wypadaniu włosów, no to ciężko to stwierdzić po jednym użyciu.
No, dobra.
Jest dobre.
Jest spoko, no.
No.
Dobra, teraz czas na grabki. I ja uważam, że są dużo lepsze gadżety do wcierania i masowania skóry głowy. Nie uważam, że jest to wyjątkowy produkt. O, ja ogólnie po prostu nie lubię grabek, mimo że to moja opinia będzie z tego wynikała, nie wiem, ale dla mnie to za dużo nie robi. To po prostu tylko tak, szura po skórze głowy. Jeździ. Nie lubię, no.
Nie wiem, czy to widzicie, ale to jest taki źle zakończony plastik i prawdopodobnie to mi tak ciachało te włosy, więc dla mnie to nie jest wyjątkowy produkt.
Często tego się używa na mokrych włosach. A jak są włosy mokre, są bardzo podatne na zniszczenie.
No. Ty próbujesz zadbać o, o skórę głowy i, i, te, i te małe włosy, a to ci tam łamie i wycina, no to, to nie, to nie jest fajne.
Mm. A to ci obcina baby hair i włosy, które masz. Kosiara. To jest kosiara! Dobra, ostatni produkt to serum. Takie o. I bardzo ładnie pachnie. To jest, jakbym miała odpowiadać na te takie pytania, nie wiem, czy pamiętacie serię Pokaż kosmetyk, który.
Mm.
Czasami zadawaliście mi pytania, który, nie wiem, najpiękniej pachnie, albo który byś kupiła ze względu na opakowanie, zapach. Ten produkt kupiłam ze względu na zapach. Pachnie po prostu sto na dziesięć. Ja sobie jeszcze nakładam jedną warstwę. Normalnie tak nie robię. Miałam takie odstające włoski, bo nie dosuszyłam w stu procentach włosów. Ja właśnie chciałam sprawdzić, czy mi to przyklepie, czy nie. Ej, i faktycznie, więc będzie dobra. Moim zdaniem fajny atomizer. Dużo kosztuje, bo chyba czterdzieści złotych za to daliśmy.
No, no.
Też pod względem porcji.
No też ma dosyć dużo olejów, więc też spoko.
No.
Dla mnie wyjątkowy produkt to jest za mocne słowo.
No. A może przeczytajmy, co dla Rossmanna znaczy wyjątkowy produkt, bo oni to opisywali. Wyjątkowy produkt jest najlepszy z najlepszych.
Czy wyjątkowy produkt jest naprawdę wyjątkowy? Ciężko powiedzieć.
Coś w nich jest.
Coś w nich jest, ale nie kupujcie na ślepo, że wyjątkowy produkt jest najlepszy, bo tak wcale nie musi być. Mimo tych testów, badań i tak dalej, niekoniecznie musi tak być, więc
Więc lepiej śledzić MyHairTV i wiedzieć, co jest dobre, a co nie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak było, to oczywiście pamiętajcie o wsparciu swojego ulubionego twórcy poprzez polajkowanie, skomentowanie, jeśli macie jakieś pytanie, oczywiście będę odpowiadać, więc proszę śmiało pisać, albo zasubskrybowanie, najlepiej z dzwoneczkiem. No i dajcie mi znać, gdzie robimy
kolejną pielęgnację.
i kolejny film, także dobra.